Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ja jeszcze taka, <clears throat> nie ukrywam, nie do końca zdrowa, ale przychodzę dzisiaj do Was z filmem, który został zainspirowany, a właściwie zainspirowały mnie do tego dwie rzeczy. Będzie to film dotyczący generalnie mieszkań i tego mieszkań, domów, po prostu miejsca, w którym mieszkamy. A zainspirowała mnie do tego po pierwsze dosyć, mam nadzieję, udana duża zmiana w naszym życiu, jak również dwa właściwie filmy na kanale, to nie jest żadna tajemnica, na kanale Hej Łobuzy odnośnie najmu mieszkań. I dzisiaj właśnie o tym chciałabym z Wami pogadać, więc bardzo nie ukrywam, że oczekuję właśnie tutaj Waszego zaangażowania, że tak powiem, w ten film, czyli po prostu odpowiedzi na frapujące gdzieś tam mnie ewentualnie pytania. Ja też należę do osób, które są ciekawskie, mówię też, bo jednak jak oglądamy YouTube, to zazwyczaj nas pewne rzeczy ciekawią u tych osób, które gdzieś tam oglądamy na naszych ekranach. I powiem szczerze, że ja jestem osobą, która także jest bardzo, bardzo ciekawa właśnie różnych, że tak powiem, historii czy rzeczy, które dla odmiany mają miejsce u osób, które są po drugiej stronie tego szklanego ekranu. Także zapraszam Was bardzo gorąco na ten film. Będzie mi bardzo miło, jeżeli właśnie podzielicie się ze mną swoimi tutaj historiami. Lecimy. Może zacznijmy od tego, tak jak wspomniałam, zainspirowały mnie do tego dwie rzeczy i między innymi temat najmu także. To jest temat, który chciałabym dzisiaj poruszyć, ale zapytałam Was na Instagramie, jaki jest, że tak powiem, Wasz status lokalowy, to się tak ładnie nazywa. A więc czy mieszkacie, macie własne mieszkanie, mieszkacie na przykład z rodziną, rodzicami lub czy wynajmujecie mieszkanie. I najwięcej osób na Instagramie odpowiedziało, że albo posiada własne mieszkanie, albo właśnie mieszka gdzieś z rodziną. Wiadomo, że w przypadku takich dużych domów na przykład, no to jest to wręcz oczywiste, tak się kiedyś budowało domy, tak do dziś ludzie mieszkają, więc na zasadzie na dole mieszkają rodzice, a na górze mieszkają tak zwani młodzi, nawet ma się oddzielne czasem wejścia i tak dalej, i tak dalej, więc trudno tutaj szczerze mówiąc porównywać domy do mieszkań, ale jednak znacząca większość ludzi powiedziała, że ma własne mieszkanie, czyli nie jest to mieszkanie wynajmowane. Natomiast kiedy zapytałam, czy macie też na to mieszkanie, że tak powiem, prawo własności, czy posiadacie to mieszkanie na własność lub czy macie kredyt, tutaj powiem szczerze, odpowiedź zaskoczyła mnie szalenie. I ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że oglądają mnie ludzie nie tylko z Polski, a jeżeli już z Polski, to z bardzo wielu różnych miast, ale aż ponad 66% osób odpowiedziało, że nie ma takiego kredytu na mieszkanie, czy też na nieruchomość po prostu. I powiem szczerze, że to była dla mnie dosyć zaskakująca odpowiedź, bo jednak gdzieś, gdzie się nie rozejrzę na boki w takim życiu realnym, to jednak większość ludzi taki kredyt, mniejszy lub większy, niekoniecznie na całość tej nieruchomości, ale posiada.
I przy tej właśnie okazji pomyślałam, że ja nagrałam w ogóle takie bardzo fajne filmy, one się nigdy nie wybiły, kiedy kupowaliśmy to mieszkanie, takie bardzo merytoryczne, krok po kroku, jakie były koszty, jak to wszystko wyglądało, też dlaczego decydowaliśmy się na agencję nieruchomości przy zakupie. Ale pomyślałam, że właśnie dzisiaj się trochę cofnijmy i pogadajmy o tym też rynku mieszkań od strony takiej technicznej, nim Was o coś konkretnego zapytam. Bo pamiętam, kiedy w 2006 roku mój mąż kupował nasze poprzednie mieszkanie, nikt, absolutnie nikt z ludzi w naszym wieku, no myśmy wtedy mieli po 20 lat, ale z ludzi w naszym wieku, czy z ludzi dużo, dużo w wieku naszych rodziców, nie orientował się totalnie w cenach. I to był, słuchajcie, ten magiczny rok, kiedy jeszcze w marcu mieszkanie X kosztowało 4000 za metr i to, wierzcie mi, była ta wysoka cena, a w tym samym roku, kilka miesięcy później, to samo mieszkanie kosztowało 8000 za metr i w górę. W związku z tym doszło wtedy do takiego niesamowitego boomu na rynku mieszkaniowym. Od tamtej pory doszło też do, w ciągu najbliższych chyba 2 lat, z tego co pamiętam, nastąpiła korekta rynku i faktycznie te mieszkania nieco spadły. I tutaj ja operuję na cenach i na doświadczeniach dla Warszawy, dla południowych dzielnic Warszawy. To także ma bardzo duże znaczenie, dlatego jestem niezgodnie z moim zawodem socjologa, antyuśrednianiu i antystatystykom, bo mediana zawsze w takich sytuacjach tak naprawdę no niby daje jakiś tam punkt widzenia, ale zupełnie inaczej mieszkanie w Warszawie kosztuje właśnie w południowych dzielnicach, inaczej mieszkanie kosztuje w Wilanowie, inaczej mieszkanie kosztuje na Ursynowie, inaczej kosztuje na tak zwanym Zielonym Ursynowie, które także należy do Warszawy, ba, do tego Ursynowa i też jest południową dzielnicą, ale jest to część taka najpóźniej dokoptowana, a zupełnie inaczej mieszkanie kosztuje gdzieś na Pradze, w centrum i na Białołęce. Warszawa jednak jest ogromnym miastem i różnica w cenach per metr za mieszkanie potrafi być naprawdę kolosalna. Oczywiście duże też znaczenie ma rok budownictwa, stan mieszkania, lokalizacja. No, lokalizacja też względem komunikacji. To jest oczywiste, ale do czego właśnie zmierzam? Że w tym 2008-2009 roku doszło do takiej drobnej gdzieś tam korekty. Te ceny powiedzmy z tych 8 tysięcy za metr, tak uśredniając jednak, spadły do mniej więcej tak 7. Natomiast od tamtej pory można powiedzieć, że te mieszkania cały czas wykazywały taką tendencję wzrostową. Już nigdy nie nastąpiła tak duża korekta i nigdy od 2006 roku nie nastąpiło tak zwane pęknięcie bańki, czyli nigdy na przełomie tak wielu lat nie doszło do sytuacji, żeby mieszkania powróciły do cen zbliżonych do tych właśnie z połowy roku, właściwie z początku roku 2006.
I od tamtej pory obserwujemy taki bardzo mocno właśnie trend wzrostowy. On jest czasem mniejszy, czasem większy, czasem szybszy. Też to się zmieniało. Kiedyś rynek wtórny i rynek pierwotny, znowu tutaj mówię o Warszawie, o tej konkretnej dzielnicy, nie miał tak dużej różnicy cen. Ba, mieszkanie kupowane na rynku pierwotnym od dewelopera, czyli też mieszkanie na zasadzie statusu dziura w ziemi, potrafiło kosztować 6 tysięcy, gdzie mieszkanie na rynku wtórnym w wielkiej płycie, czyli niby potencjalnie w blokach, które miały nam się rozpaść, kosztowało po 9 tysięcy. Czyli innymi słowy, oczywiście to wynikało też z tego, w jakim stanie mieszkanie od dewelopera było oddawane, należało tam bardzo dużo zainwestować, czy był to biały montaż, na jakim właśnie etapie, co deweloper zapewniał w tej cenie, ale były takie abstrakty, ale dochodziło do takich właśnie abstraktów, że mieszkanie od dewelopera bardziej się opłacało cenowo, mimo że był to nowy budynek, mimo że teoretycznie była lepsza infrastruktura i tak dalej, i tak dalej. Ale w pewnym momencie ten rynek znowu nastąpiło takie przetasowanie na rynku mieszkaniowym i mieszkania te na rynku pierwotnym od deweloperów, czyli w stanie surowym, zamkniętym, biały montaż, zaczęły kosztować w Warszawie, tutaj dalej opieramy się na tą południową naszą dzielnicę, po 20 tysięcy i w górę za metr. I powiem Wam, że to jest sytuacja, która dla mnie jest kuriozalna, kiedy my w 2020 roku, na początku 2020 roku kupowaliśmy to mieszkanie, to wtedy blok dosłownie obok nas oferował zwykły blok, niski budynek, dobra lokalizacja, blisko metro, blisko jakaś tam zieleń, ale był to zwykły budynek, nie był to żaden apartamentowiec, tam nikt, nie było konsjerża, nie było złotych klamek, nie było basenu, nie było placu zabaw dla dzieci, ani żadnych dodatkowych atrakcji. Ten budynek wtedy oferował mieszkania po 18 tysięcy za metr. Gdzie, żeby w kolejnych miesiącach, kiedy dobudowywano kolejne budynki, już mieszkania właśnie wynosiły, cena za metr wynosiła 21 tysięcy. I powiem Wam, że ceny mieszkań dla mnie w Warszawie są cenami absurdalnymi. Ale ustalmy sobie szczerze, gdyby nie było popytu, te ceny nigdy by nie były, nie doszłyby do takich etapów, nie byłyby tak wyśrubowane. I opowiadałam Wam tutaj na kanale właśnie te kilka lat temu sytuację, kiedy sprzedawałam ja swoje mieszkanie. To było mieszkanie na Mokotowie, bardzo dobrze położone względem metra. Tam była kwestia 3 minut. Piękna była również lokalizacja, bo był to budynek z lat 50., ale położony, okalany wręcz willami, w związku z tym raczej nie, których ceny już wtedy osiągały horrendalne stawki, więc raczej nie groziło, że tam powstanie jakiś nowy budynek, że ktoś zabuduje.
Ten fragment tego Mokotowa. Ja nigdy nie rozróżniam Mokotów dolny, górny, ale to było no, jeden z takich, mówię, lepszych kawałków. I pamiętam, jak dziś wystawiliśmy mieszkanie, było do całkowitego remontu, czyli również wchodziła w grę elektryka, wchodziła w grę wymiana, tam piony chyba było wymienione, ale całkowita elektryka, no wszystko, taki generalny remont, generalny. Jedyne, co było najlepsze w tym mieszkaniu, to były okna, one były plastikowe i były w miarę przyzwoite. To było mieszkanie trzypokojowe, 53 metry i wystawiłam wtedy to mieszkanie w 2019 roku za 12 tysięcy za metr. I pierwotnie wszyscy się pukali w głowę, mówili, że to się nie uda, że to jest w ogóle chora cena. Nawet agencje, które się do mnie zgłaszały i klienci, którzy przychodzili na pierwsze spotkania, również pytali mnie, skąd pomysł na taką cenę i że to nie ma prawa po prostu się udać. Ta cena jest ceną zdecydowanie zaporową. I wyobraźcie sobie nasze ogromne, znaczy zdziwienie, właściwie nie, bo tą cenę w ostatniej chwili żeśmy zmienili, pierwotnie ona miała być dużo niższa, potem z każdą kolejną rozmową, że tak powiem, w rodzinie tą cenę podwyższaliśmy, aż ustawiliśmy tą 12. I <clears throat> doszło do sytuacji, kiedy ja współpracowałam z bardzo wieloma agencjami nieruchomości, doszło do sytuacji, kiedy jedna pani drugiego dnia, ja od razu pierwszego dnia złamałam rękę, pierwszy raz w życiu coś złamałam, drugiego dnia mój mąż pokazywał już to mieszkanie i pani, która była drugiego dnia, powiedziała, że jej się to mieszkanie strasznie podoba, ona je chce, ale chciałaby trochę negocjować cenę. I wyobraźcie sobie, że agentka nieruchomości się do mnie nie odezwała, ponieważ myśmy zaznaczyli, że generalnie ta cena jest nie do ruszenia. Pani chciała negocjować tą cenę o zaledwie 200 zł na metrze. I agentka się nie odezwała, nie dała mi znać. Myśmy kolejne dni pokazywali to mieszkanie, angażując coraz więcej osób, no bo ja byłam unieszkodliwiona. Żeby się okazało, że ta pani się odezwała ponownie do tej agencji i wtedy agencja się w końcu odezwała do mnie i faktycznie udało nam się sprzedać to mieszkanie za tą cenę pierwotną. Tylko zapłaciliśmy za nią prowizję, więc de facto ostatecznie to mieszkanie poszło za 11 800 za metr. Mówimy o roku 2019. I wtedy, kiedy żeśmy sprzedawali tamto mieszkanie, ja mówiłam wielu agencjom, że chcę również kupić nowe mieszkanie i wszystkie agencje, jak jeden mąż, odradzały mi to. Mówiło, że za chwilę, że w tym momencie jest bańka. Przypomnę, 2019 sierpień, że jest bańka, że zaraz ta bańka pęknie, że teraz kupowanie mieszkania to jest najgorsza opcja z możliwych. I to nie mówiła tylko jedna, druga, trzecia, czwarta osoba. Ja współpracowałam z 15 agencjami i każda agencja mówiła mi dokładnie to samo. Natomiast ja ufałam bardzo mocno swojej intuicji i mój mąż też jej ufał i, że tak powiem, pozostałe osoby, które gdzieś tam nam doradzały i postanowiliśmy szukać mieszkania. I wtedy okazało się, że na rynku tutaj, żeby mieszkanie spełniło takie moje oczekiwania, Takich mieszkań nie ma. Po prostu. I to była w ogóle niesamowita sytuacja, bo niektórzy agenci po prostu w ogóle się do mnie nie odzywali, co mnie bardzo zaskoczyło, bo kazali mi napisać maila, po czym nawet kurtuazyjnie nie odpisywali na tego maila. W stylu, że tak, jak najbardziej będziemy tutaj mieć na uwadze Pani oczekiwania. Niektórzy agenci wysyłali mi zupełnie inne mieszkania niż te zgodne z tym, czego ja oczekiwałam. A te oczekiwania, już o tym kiedyś mówiłam, naprawdę nie były wysublimowane. Ja też je zawsze tak spisywałam od myślnika. Chodziło mi o to, żeby mieszkanie było na pierwszym, maksymalnie drugim piętrze lub z windą w budynku, żeby było położone blisko jakichś terenów zielonych, żeby miało 3 lub 4 pokoje, żeby miało duży balkon. I co tam jeszcze? Już nie pamiętam, ale generalnie, żeby było też położone blisko komunikacji miejskiej, blisko możliwości dojazdu. I moja mama wtedy wzięła sprawę w swoje ręce, zaczęła jakby wręcz nałogowo przeglądać wszystkie strony <clears throat> z ofertami mieszkań i znalazła nam to mieszkanie. To mieszkanie kosztowało ponad bodajże 9 tysięcy za metr. Była to bardzo atrakcyjna cena, ale także było to mieszkanie, ono jest duże, więc automatycznie cena za mieszkanie była duża i było to mieszkanie do również generalnego remontu. Nic tutaj nie mogło zostać, choć została podłoga i okna, ale generalnie nic tutaj nie mogło zostać w takim stanie, w jakim żeśmy się zdecydowali je kupić. Ale do czego zmierzam w tej przydługiej opowieści? Do tego, że od podpisania naszej pierwszej umowy, takiej rezerwacyjnej i aktu umowy sprzedaży przedwstępnej, do podpisania ostatecznej umowy i uzyskania kredytu przez nas na to mieszkanie, ceny poszły tak diametralnie w górę, mimo że tutaj się, moi drodzy, zaczynał COVID, że ja pamiętam, jadąc na podpisanie aktu, nie wiem, czy się powinnam do tego przyznawać, czy nie, ale walnęłam po prostu sobie kieliszek whisky z tego względu, że miałam nerwy, że ci ludzie w ostatniej chwili się wycofają, bo gdyby oni się wycofali i oddali nam te zaliczki, które żeśmy wpłacili i wystawili ponownie to mieszkanie, to oni by je zdecydowanie sprzedali za większe pieniądze. Więc taka moja historia a propos kupna, sprzedaży mieszkania, która gdzieś ma spowodować, żeby Wam pokazać, że w miarę powiedzmy, że ogarniam tą sytuację. Natomiast w tym momencie ciekawi mnie, czy właśnie nie macie kredytu, czy macie kredyt, jaki macie po prostu status lokalowy oraz czy myślicie, bo to też może być bardzo różnie właśnie w różnych miastach, czy myślicie aktualnie o zakupie mieszkania. Czy w ogóle się nad tym zastanawiacie, bo może nie macie w ogóle takich rozkmin, bo one nie są Wam do niczego potrzebne. Czy ta bańka pęknie, czy ona nie pęknie? Daje się uważać, że aktualnie ceny mieszkań są już tak wyśrubowane, że to jest po prostu niemożliwe, żeby nie doszło do jakiegoś tąpnięcia. I teraz największą rozkminą jest, czy to tąpnięcie będzie takie bardziej pęknięcie bańki, czy to tąpnięcie to będzie bardziej korekta.
To mnie bardzo, bardzo ciekawi. Też zwróćcie uwagę, że te ceny stąd wynikają, że bardzo dużo ludzi cały czas inwestuje w nieruchomości. No i rynek najmu mieszkań to jest rynek dużo ciekawszy, ponieważ tam zachodziły różne, dużo bardziej spektakularne wzrosty i spadki. W momencie, w którym wybuchł konflikt zbrojny na Ukrainie, ten najem znowu bardzo mocno poszedł do góry. Teraz mamy do czynienia ze stagnacją, nie ma chętnych na najem, szczególnie w tych cenach, które gdzieś są oferowane na rynku. Ale ja tutaj Wam opowiedziałam o mojej historii plus minus kupna sprzedaży, natomiast mam też dosyć bogatą historię. Ja sama, jako ja, nigdy nie wynajmowałam ani nie mieszkałam w wynajętym mieszkaniu, natomiast byłam tą osobą, która wynajmowała te mieszkania innym. Począwszy właśnie od wspomnianego 2006 roku, jak i współcześnie. I <clears throat> powiem Wam szczerze, że biorąc pod uwagę, jak w tym zawsze inwestycja w nieruchomości to jest niby ta bezpieczna, ale biorąc pod uwagę, jak wygląda prawo w Polsce odnośnie najmu, jak bardzo jest to ryzykowna zabawa, jak bardzo możesz mieć po prostu pecha wynajmując mieszkanie, to nie mamy co prawda do czynienia z sytuacją taką jak w Hiszpanii, że ktoś po prostu ci wejdzie i tam mieszka, ale jest to dla mnie nie do pomyślenia, że taki właściciel mieszkania może się zabezpieczać na wszelkie możliwe sposoby, także wynajmować mieszkanie na zasadzie najmu okazjonalnego. Najem okazjonalny to jest taki myk, że idziemy do notariusza, spisujemy sobie dokument i ten dokument daje nam klauzulę tak zwanych trzech siódemek, czyli jest on zamienny, tak już naprawdę upraszczając, dla wyroku wydawanego przez sąd do eksmisji. Czyli potem z takim najmem okazjonalnym, jeżeli jakiś lokator nam się nie chce wyprowadzić, nie płaci, powinniśmy iść do komornika i taki komornik takiej eksmisji powinien dokonać. I brzmi to wszystko bardzo pięknie, natomiast życie jest troszeczkę bardziej brutalne i niestety to tak dobrze nie funkcjonuje. I zbyt wiele, moim zdaniem, jest właśnie takich historii na temat tego, jak ten właściciel mieszkania został oszukany przez najemców. Czasem ci właściciele sami się o to proszą, to też prawda, nie ukrywajmy tego, ale czasem niestety tak to nie działa i ktoś jest Bogu winny, ma mieszkanie, za które zapłacił być może bardzo duże pieniądze, chce na tym zarabiać, traktować ten najem mieszkań jako biznes, a jednak okazuje się, że może mu to przysporzyć bardzo, bardzo wielu problemów. Bo też tacy ludzie, którzy są nękani, aby się wyprowadzili, bo nie mają już prawa zajmować tego lokalu, mogą zdewastować takie mieszkanie. Oczywiście wszystko potem można rozliczyć w sądzie, ale jak wiemy, ponownie życie jest trochę bardziej skomplikowane. I powiem Wam, że ja jako osoba, która wynajmowała mieszkania przez tyle lat, I nadal właściwie prawie to robi. Naprawdę mam ochotę na tym etapie życia i biorąc pod uwagę właśnie bańkę, która aktualnie funkcjonuje, gdzieś się z tego wycofać. Uważam, że żeby wynajmować mieszkania, to albo najlepiej to zlecić agencji nieruchomości, albo trzeba być bardzo, bardzo specyficzną osobą, żeby się nie zawieść. No i oczywiście zawsze jest to kwestia łudu szczęścia, czy nam się uda znaleźć odpowiedniego najemcę, czy nie. I powiedziałam, że do tego filmu zainspirowało mnie między innymi filmiki na kanale Hej Łobuzów, które, powiem szczerze, że dla mnie prywatnie są próbą po prostu monetyzacji jakiejś sytuacji. Jeżeli nie widzieliście, to polecam sobie obejrzeć, ponieważ oni wynajmowali dwa mieszkania i nakręcili taki pseudodokument, jak wygląda to mieszkanie po roku najmu, że jest niesprzątane, że nie było wysprzątane, że w umowie mieli taki zapis, a że mieszkanie musi być wysprzątane. Powiem szczerze, my nigdy w umowie takiego zapisu nie stosowaliśmy. Nie stosowaliśmy też zapisu, że mieszkanie musi być oddane dokładnie w takim stanie, w jakim było wynajmowane. Były oczywiście zapisy dotyczące stanu mebli i tym podobnych sprzętów, ale wiem, że są takie umowy, gdzie na przykład jeżeli oddajemy mieszkanie komuś świeżo wymalowane na kolor biały, to może sobie ktoś tam w trakcie tego najmu przemalować jej na zielono, ale ma nam oddać na dzień zdawania kluczy, mieszkanie znowu musi być na świeżo wymalowane na biało. I to jest fajna opcja, natomiast wiele osób się na coś takiego po prostu nie zgadza z najemców, no bo wiadomo, że taki remont kosztuje i nie do końca ludzie mają ochotę. I powiem Wam, że dla mnie to z tym najmem jest dokładnie jak z pokojami hotelowymi. Jeżeli jedziemy do hotelu, to no gdzieś tam kultura nakazuje, aby ogarnąć, żeby nie zostawiać syfu, żeby nie zostawiać brudu i tak dalej, i tak dalej. Ale będąc w pokoju hotelowym, wynajmując pokój w hotelu czy w prywatnym apartamencie, nie wycieram kurza. Oczywiście posprzątam, ogarnę, syfu nie zostawię, ale nie wycieram kurza, nie myję lodówki i nie robię nie wiadomo czego. I dokładnie z takiego samego punktu widzenia wychodzę, jeśli chodzi o najem mieszkania. Jeżeli ludzie, którzy mają własne mieszkania, nie utrzymują nadmiernej czystości, powiem Wam więcej, u nas też za łóżkiem, ja nie odsuwam za każdym razem łóżka w sypialni, bo nie byłam nawet w stanie tego technicznie zrobić i też na pewno tam się zbierają koty i raz na jakiś czas trzeba ruszyć te meble i tam za nimi posprzątać. Tak samo mam kurz na kontaktach, które są za szafkami, bo nie odsuwam co tydzień tych kontaktów, nie odsuwam co tydzień tych szafek. I moje tutaj zdziwienie a propos tego, że ktoś zostawił w lodówce okruchy, że kamień zostawił na zlewie, czy że kurz zostawił na kontaktach, które są za łóżkiem, czy koty, No jest równe generalnie zeru. No ja bym się dziwiła, jakby ktoś chciał wynajmować mieszkanie i jeszcze miał je wysprzątać na błysk. Nawet jeżeli to było zapisane w umowie i nawet jeżeli potem w umowie był zapis, że jeżeli ktoś tego nie zrealizuje, to automatycznie będzie mu odjęte to z kaucji. No to wolałabym już nie wiadomo jak znaleźć taką ekipę, dobrą ekipę sprzątającą. Moi rodzice też mają bardzo ciekawe doświadczenie. Raz po remoncie zatrudnili takie panie, które miały im posprzątać mieszkanie. Zrobiły więcej szkody niż pożytku. W związku z tym też chyba jakbym była wynajmującym, wolałabym, żeby już mi potrącili z tej kaucji, no bo ja już de facto te pieniądze wydałam, już ich nie mam od dawna, od roku, niż wynajmować ekipę, żeby potem ten właściciel wszedł i powiedział, że i tak standard czystości nie spełnia jego oczekiwań. No, taki mój tutaj wywód jakby o wszystkim i o niczym. Do czego generalnie zmierzam? Pierwsze do tego, że jestem szalenie właśnie ciekawa, jaką Wy macie sytuację lokalową, od strony, że tak powiem, prawnej. Gdzie mieszkacie, czy orientujecie się w ogóle, jakie są ceny mieszkań w Waszej okolicy, mieście i okolicy, bo tak jak wspomniałam, tutaj okolica myślę, że ma istotne znaczenie. I pogadałam sobie z Wami o tych mieszkaniach tylko dlatego, że nie ukrywam, a jest to w tym momencie mój temat gdzieś bardzo mocno na tapecie, a b, <clears throat> no niestety nie czuję się dalej na siłach, żeby nagrywać tak w pełni test lub inny tego rodzaju film. Ale to nie jest absolutnie zapchaj dziura. Mam nadzieję, za co trzymam mocno kciuki, że za jakiś czas przyjdę do Was właśnie z filmem na temat tego, jak się zmieni nasza sytuacja mieszkaniowa. Jak wrzuciłam na Instagram to, że ta sytuacja się zmieni, to ktoś mi napisał, że ma nadzieję, że nie sprzedajemy tego mieszkania, bo tak bardzo się z niego cieszyliśmy. Nie, absolutnie nie sprzedajemy tego mieszkania. Natomiast no my tutaj na to mieszkanie mamy gigantyczny kredyt. To jest też to, o czym się mało mówi, bo jakby sam zakup mieszkania to jedno, jeszcze potem trzeba to mieszkanie wyremontować, to mieszkanie urządzić, opłacić te wszystkie tak zwane opłaty okołokredytowe. O tym właśnie był film, kiedy je kupowaliśmy, bo to się tak ludziom wydaje, ale ja pamiętam, że myśmy chyba tych opłat okołokredytowych pi razy drzwi mieli rzędu 40 tysięcy. To są ogromne pieniądze, które można było przeznaczyć, tak teraz strzelam z głowy, które można było przeznaczyć na remont czy na umeblowanie takiego mieszkania. Więc nie, absolutnie tego mieszkania nie sprzedajemy. Tutaj jest kredyt, co nie jest tajemnicą, na 600 tysięcy i to powiedzmy, że stanowiło połowę, no odrobinkę mniej, ale niech będzie połowę tych pieniędzy, które trzeba było w to mieszkanie zainwestować. I wierzcie mi, ta cena, za którą myśmy właśnie kupili wtedy to mieszkanie, nawet w tym stanie, w którym ono było, to była cena bardzo, bardzo atrakcyjna. I nie ukrywam, że fakt, że wzięliśmy kredyt i w ciągu pół roku ta nasza rata kredytu skoczyła z 2 do 4 tysięcy, po czym myśmy zamrozili tą ratę na 5 lat, bo gdybyśmy tego nie zrobili, to nasza rata wynosiłaby ponad 5 tysięcy złotych.
Kredyt oczywiście brany w złotówkach. Jest czymś, co mnie osobiście mierzi i gdzieś tam ściska od bardzo, bardzo wielu lat. I właśnie stąd jakieś tam nasze, mam nadzieję, udane ruchy w tym temacie. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to przyjdę i Wam o tym opowiem. Ale właśnie szalenie jestem ciekawa, jak to u Was wygląda. Chyba się powtarzam, po raz piąty Was o to pytam, więc pozwólcie, że na tym etapie zakończę ten film. Wam podziękuję za oglądanie, czekając właśnie na Wasze tutaj komentarze. Może na kciuka w górę i na subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie czynicie, jesteście ciekawi również, co tutaj, jakie zmiany u nas nastąpią. A ja teraz idę to cudo montować, muszę jeszcze szybciutko zrobić obiad, bo właśnie dzisiaj czeka mnie kilka spotkań, co jest cudowne, bo ja nadal dzisiaj północy nie spałam, bo tak kasłała, mój mąż jest mega rozchorowany, także świetnie po prostu, bardzo jest to takie też higieniczne, jestem przeciwniczką spotykania się w takiej sytuacji, no ale niestety pewne rzeczy nie wybierają, więc dzisiaj nas właśnie czeka wiele, wiele spotkań związanych z tymi zmianami, więc lecę ogarniać życie. Wszystkiego dobrego i czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia, mam nadzieję. Buziaki, pa, pa!